Cześć, witamy was po raz kolejny już to naszym trzecim odcinku Vlogmasu.
Wtorek.
Tak, wtorkowy Vlogmas. Witamy was wszystkich serdecznie. Ja nazywam się Jarosław z kanału GraNik.
Oraz Jakub z kanału Grasi.
Także witamy was wszystkich serdecznie w naszym trzecim Vlogmasie. A na dzisiejszy odcinek przygotowaliśmy dla was zdrapki, yy, świąteczny kalendarz. Jak widzieliście, że to jest przez dwadzieścia cztery yy, tutaj Vlogmasów. Ten kalendarz nasz przynosi. A co ty dzisiaj przynoszyłeś? A po co ty takich tych...
Co na początek?
Ale co ty to na początku tak robisz?
Jak na początku?
Zakładasz yy, takie gumowe <laughs> rękawiczki. Co ała masz i nie chcesz pokazać ała na, na nagrywce. No, no zobaczymy. Ale dobra, witam także. Y, dzisiaj przygotowany jest pieniędzy jak lodu. My mieliśmy to też w poprzednim naszym odcinku. Chyba kończyliśmy bonusem tym o, y, dwa lata temu, nie?
Sylwestra.
A nie bonusem my nie kończyli.
Nie, Sylwestra.
Coś tak, dobra, zobaczymy. Mamy cztery...
Ale było też, ja pamiętam, ale nie wiem jak to, w którym odcinku to było.
No właśnie, też to było w takim, że nie wiemy. To co, lecimy do pierwszej, do świątecznego kalendarzu na początku jak i na końcu odcinka. Także do zobaczenia już za moment. No to co, dwójeczka?
Dobra, to... Jaka trójeczka?
<laughs> Trójeczka, no właśnie.
No, świąteczny kalendarz. Dobra, zobaczymy.
Trójeczka, świąteczny kalendarz.
Zobaczycie, co dzisiaj drapiemy, w czym.
A czemu ty dzisiaj w rękawiczkach drapiesz?
Dobra, drapaj, dawaj, dawaj, drapiemy.
Trochę cienia robisz na świetle.
No, trudno, trzeba.
No dzisiaj takie prowizoryczne światło mamy, ale
Co my tu mamy?
to jest stroik, tak.
Stroik. No, dwadzieścia złotych.
A stroik jest za dwadzieścia złotych.
I dwójeczka numer, tak?
Trójeczka.
Ale dwójeczka numer tam, trójeczka numer.
No, trójeczka.
<laughs> No dobra, to co? Lecimy, lecimy do, do pieniędzy jak lodu. No to teraz, już teraz.
To cóż, mamy pieniędzy jak z lodu. Co, na lodzie lecą pieniądze?
No właśnie.
Hmm. Może dwieście tysięcy będzie na lodzie. No dobra, patrzymy numerki.
No, to jeszcze się... A jak coś przypomnę,
Ale, ale pierw, ale pierw zobaczymy, co tam piszą. Zdrap całe pole gry, jeżeli jakiśkolwiek z twoich liczb jest taka sama, jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś, przegra, no ja, wygrałeś, przepisano do niej kwotę. Znajdź symbol diamencik i wygraj, przepisano do niego kwotę.
przypisano do niej wygrany.
Wygrane sumują się, jak zawsze.
No właśnie, jak zawsze się kwoty sumują, a na dzisiejszych jak pieniędzy.
Dobra, to drapiemy.
Tylko ty zasłaniasz to całą ręką. No, musisz to tak, żeby nie zasłaniać całą ręką. No dzisiaj takie trudne warunki. No.
szesnaście,
Mhm. Czekajcie, bo ja muszę chyba przybliżyć, bo to mało będzie widać.
dwadzieścia dwa,
Coś tam będzie widać. Czy nie widać tak za bardzo?
widać.
O, czekajcie. Coś tam jest widać, dobrze jest. Nie?
Wytestujemy.
Bo my nagrywamy kamerą D J Action trzy i po prostu chcemy sprawdzić jakość, jak to wyjdzie.
Będą testowane kamery.
Ale jest, jest dobrze, bo widzę, że jest. No to dzisiaj w rękawiczkach robi.
<laughs>
<laughs> Za profesjonalny.
czterdzieści cztery. Ej!
No jeszcze dwa tam masz, ale ty całą ręką zasłaniasz.
<laughs> Co ja mam zrobić?
To weź od góry. Od góry ta, o takie.
Dobra. Mamy tak, szesnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa i czternaście, a już pierwsza czterdzieści cztery.
Mhm. I jaki tam masz?
trzydzieści osiem.
trzydzieści osiem. Mhm.
Ja muszę tak robić. czterdzieści dwa. dwanaście. Nie ma.
Mhm.
dwadzieścia dziewięć.
Mhm.
trzydzieści trzy. Nie ma.
Dobra, i teraz sprawdzimy drugą polę.
czterdzieści jeden.
Mhm.
Nie ma. dwadzieścia pięć. Nie ma.
No przepraszamy, że dzisiejsze takie warunki, ale, ale niestety dzisiaj
trzynaście. I osiemnaście. Patrzymy kontrolne.
mamy G, K, I i nie ma kolejnej literki.
L, no. L, G, K mamy. Dobra, to lecimy do drugiej zdrapki. Bierzemy drugą, sprawdzamy drugą zdrapkę.
A teraz drapiemy może liczby.
No, musimy trochę tutaj kamerą trochę się poruszać.
czterdzieści pięć, trzydzieści cztery,
Tak. Mhm.
trzydzieści siedem, dwadzieścia jeden i dwadzieścia siedem,
Bo będziemy sprawdzić kamerę D J Action trzy albo aparaty Canon, aparaty Canon.
trzydzieści jeden, czterdzieści cztery, czterdzieści, trzydzieści dwa,
Mhm. trzydzieści dwa. No tam z pięć złotych już pokazałeś.
<laughs> siedemnaście,
siedemnaście. No i teraz pierwsze odsłaniamy liczby.
dziewiętnaście mamy,
dziewiętnaście nie będzie. Czy będzie to liczba trzydzieści dziewięć?
trzydzieści dziewięć,
Nie ma niestety.
nie ma, dwanaście,
dwanaście nie będzie chyba.
a nie, dwadzieścia jeden to jest.
dwadzieścia, dwadzieścia jeden, no to odwrotnie.
No, dobra.
Trochę odwrotnie, ale
I dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć. No niestety, nic nie mamy z tej zdrapki.
No niestety.
E. Gdzie są kontrolne symbole?
D i K.
No, czyli niestety nic z tej zdrapce nie udało się wygrać, ale mamy jeszcze dwie zdrapki tutaj do przed nami. I to oto kolejna zdrapka. I sprawdzimy kolejną zdrapkę.
szesnaście,
Szesnastka.
trzydzieści cztery,
Mhm.
czterdzieści cztery
Mhm.
i trzynastka.
A, trzynastka tak jak było w poprzedniej zdrapce. <laughs> Musiał być ten od góry.
dwadzieścia osiem.
Od góry musiał być odsłonięty.
Ja wiem. dwadzieścia osiem.
Mhm.
Dwunastka.
Mhm.
Czternastka.
Właśnie, bo to jest kamera sportowa, ona się nie nadaje na nagrywanie zdrapek.
Czterdzieści trzy. Niestety. Dwadzieścia jeden.
Dlatego będziemy chyba aparatem będziemy nagrywać, nie?
No, czterdzieści.
czterdzieści, tak.
Siedemnaście.
Mhm.
Dobra, patrzymy dalej. trzydzieści jeden.
trzydzieści, trzydzieści jeden.
Nie ma.
czterdzieści jeden też nie ma.
Tak, ta kamerka nam się przegrzewa i nie będziemy już wtedy, nie będziemy tą kamerą nagrywać, ale przenosimy się na iPhone'a.
dwadzieścia dwa.
Lepiej nam się iPhone'a będzie nagrywać. Także kilka sekund i lecimy. Dobra, to mamy już tu zmienioną kamerę na iPhone'a. Teraz o wiele lepiej jest, jak na iPhone'ie się nagrywa. Jest inny dźwięk po prostu, ale...
dwadzieścia osiem.
Jest po prostu inny dźwięk, ale...
trzynaście. No jeszcze lepiej nagrywa.
Tak, lepiej się nagrywa.
dziewiętnaście.
Jednak jest iPhone'em nagrywać niż tym.
trzydzieści osiem.
Sami napiszcie, lepiej było tą kamerą sportową, aparatem czy iPhone'em.
siedemnaście. Ale wiecie, że to jest ostatnia zdrapka?
No ostatnia, ostatnia. No ale...
czterdzieści jeden.
To takie są nieraz zdarzenia się muszą zdarzyć.
trzydzieści siedem.
Nie ma trzydzieści siedem.
czterdzieści trzy.
Też nie ma. I trochę do góry przesuń. trzydzieści. Nie było. Dobra. Teraz tak. Kolejne. trzydzieści.
trzydzieści trzy.
Nie ma. dwadzieścia sześć.
dwadzieścia sześć.
Też nie będzie. Musisz do góry trochę jechać. dwanaście.
dwanaście.
trzydzieści osiem. Jest.
Je, w końcu chociaż coś.
No, chociaż trzeci, trzeci odcinek uratowany będzie miał.
Odcinek uratowany. No.
I ostatnie będzie to trzydzieści cztery.
Bo w wczoraj odcinku nic nie było.
No, w wczorajszym odcinku się nie udało nic wygrać.
Dobra, patrzymy teraz czy później.
No teraz, bo to już jest ostatnia zdrapka. I mamy pięćdziesiąt złotych.
Ej!
Ładnie. pięćdziesiąt złotych. Uhuhu. To to już gruby się trzeci odcinek zapowiada. Nie wiem, w poprzedniej też tak wygraliśmy.
No, no tak.
Co zobaczcie, poprzedni sezon tej zdrapki to też mieliśmy, mieliśmy czterdzieści złotych chyba, tak? No dobra. Udało się, udało się. A ja już chciałem myśleć, że już odcinek będzie na przegrany, nie?
No ja też tak chciałem myśleć.
No. Dobra. To zostaje nam ostatnia zdrapka, moi drodzy, ale jeszcze wam pokażemy symbole.
No. L, J, J.
Trzy razy J. No.
Mamy pięćdziesiąt złotych, ale jesteśmy na plusie.
<laughs> No, to już nam praktycznie dwa odcinki zwrócili, nie?
Wczorajszy.
I wczorajszy się odcinek zwrócił, bo w pierwszym nam się wygrało, a teraz lecimy do podsumowania końcowego. I ostatnia trójeczka w naszym dzisiejszym szczęśliwym odcinku.
No, szczęśliwy odcinek.
Droższym wygranym, nie?
Świąteczny kalendarz.
No to trójeczka. I mamy pod ko-, ciukcie za trzysta złotych za przyjazdką, to szybciej mandat dostać niż to jest warte.
Hmm, ciuchcia.
<laughs> No też prawda, nie?
No dobra.
No to lecimy, lecimy do...
Podsumowania nie ma, bo mieliśmy od razu.
Tak, ale lecimy teraz do podsumowania końcowego, gdzie omówimy wszystko już na szczególe.
No i co, kochani, jak widzimy, jotki, sprawdźcie jeszcze jotki, jak czy te jotki naprawdę mamy te pięćdziesiąt? Czy może, czy może jeszcze coś się nie kryje, nie, po prostu.
Coś jeszcze?
Ale możemy to i tak sprawdzić. Yy, już wam tu Grasi sprawdza.
J, pięćdziesiąt złotych.
Tak, J J jest, to jest pięćdziesiąt złotych. A ja wam dziękuję, kochani, z tym szczęśliwym odcinkiem. Za, dziękuję za dzisiejszy odcinek trzeciego Vlogmasu. Zapraszam was jutro od osiemnastej. No co?
Oraz o szesnastej na filmy Grasi.
O szesnastej kanał Grasi rzuca. Tak jak ktoś subskrybuje Grasi, subskrybuje Granika, to już wiecie, że Grasi dodaje szybciej niż GraNik. Ale już od stycznia będzie powróci tak jak było. <laughs> No, ale może coś z tym nowszym, albo z tym samym.
No.
Jeszcze się dowiecie, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ale dobra, kochani.
A może od stycznia będą cała seria?
No zobaczymy jeszcze, co ruszy. Jak będzie duża aktywność, to może z drapkami ruszymy. Także co, kochani, ja wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Zapraszam was jutro. Także nie zapomnijcie subskrybować oraz lajkować czy subskrybować. <laughs> Nie subskrybować, tylko komentować. Dzięki, na razie.